Dzisiaj przedstawię Wam kolekcję Happy. Jest to kolekcja głównie przeznaczona do pokoju młodzieżowego i dziecięcego, ale w sumie mnie się wydaje, że równie dobrze sprawdziłaby się w gabinecie, ale o tym powiem potem. Natomiast kolekcja Happy ma trzynaście elementów, z którymi zaaranżujecie wybraną przez siebie przestrzeń. Czy te elementy rzeczywiście sprawią, że będziemy happy? No cóż, spróbuję się przekonać. W tej aranżacji mamy akurat szczęśliwe biurko, szczęśliwy regał, komodę, stolik okolicznościowy i łóżko oraz szufladę w tym łóżku. No i spróbuję na ich podstawie opowiedzieć co nieco o całej kolekcji. Wiecie co, jak tak przeglądam zdjęcia tej kolekcji w internecie, to pierwsze, co mi się rzuca w oczy, że nie do końca widać, jaki to jest kolor. Wydaje się, że jest to gładka biel, ewentualnie z lekko prześwitującą fakturą przypominającą drewno, natomiast nie. Jest to modrzew biały sibiu i widać to świetnie na przykładzie biurka z tej kolekcji. W zasadzie to nawet powiedziałbym, że nie jest to do końca biały, co nawet taki leciuteńko kremowy. Oprócz tego mamy akcenty i wykończenia w kolorze buk i konik. Świetnie to będzie widać na przykładzie łóżka Happy. Tutaj zobaczcie, jak fajnie kontrastują te kolory i naprawdę dobrze ze sobą współpracują. Skoro już jestem przy tym łóżku, to może trochę o nim opowiem, z tego względu, że dużo osób pyta o materac, o szuflady do łóżka Happy. A ja przypomnę, że wszystkie, wszystkie materace kupujecie osobno, a łóżko tak jakby jest samą ramą, a to z tego względu, że to od Was zależy, czy potrzebujecie twardego materaca, miękkiego, czy materaca dla alergików. Także wybór jest Wasz. Natomiast jeśli chodzi o szufladę do łóżka Happy, dokupuje się ją osobno i już pokazuję, jak ona działa. Jeśli o mnie chodzi, to ja akurat lubię, jak nie ma tutaj takiej szuflady i mogę pod spodem schować jakieś nieużywane na co dzień duże przedmioty, a szuflada jednak zabiera trochę tej przestrzeni i jak mogę pod spodem też odkurzyć. Ale jeśli chcemy wygodnie schować prześcieradła, pościel, kołdry, no to idealnie się to sprawdzi i już widać na początku, że nie mamy tutaj wystających uchwytów, co jest bardzo fajne, bo nie będziemy się o nie obijać i możemy też z łatwością to otwierać. Trzeba przyłożyć nieco więcej siły niż na początku myślałem, ale jakoś mi to nie przeszkadza. I jeśli myślicie, że ta szuflada szoruje tutaj po podłodze i boicie się, że na przykład zarysuje parkiet, to mówię, że nie, bo ona pod spodem ma takie malutkie kółeczka, które ułatwiają poruszanie. I środek jest bardzo przestronny, również mamy tutaj otwory wentylacyjne. Również warto dodać, że łóżko Happy ma ładnie zaokrąglone krawędzie. Nie tylko szuflada od łóżka Happy ma takie wgłębienia, wszystko, tak naprawdę wszystko, co się otwiera w kolekcji Happy, ma właśnie takie eleganckie wgłębienia. No i warto dodać, że szuflady w tej kolekcji nie mają cichego domyku, ale o dziwo mi to nie przeszkadza, a to nie przeszkadza mi dlatego, że one się jednak troszeczkę zatrzymują i nie trzaskają. Także tu akurat plus, bo mamy tutaj taki ładny złoty środek pomiędzy ceną a komfortem użytkowania. Jeśli chodzi o szafki, To one też nie hamują, nie mają tutaj zawiasów, które by wytłumiały to zamykanie. Ale to też mi nie przeszkadza, bo nie tłuką się na cały dom, tylko zamykają się dosyć lekko, a na dodatek możemy tutaj ewentualnie nakleić jakąś gumę na bolce albo coś innego, dzięki czemu wytłumimy ten dźwięk jeszcze bardziej. Elementem charakterystycznym dla wszystkich brył z tej kolekcji jest to, że wszędzie cokół jest nieco cofnięty w stosunku do frontu. Wygląda to bardzo ciekawie. Dużym plusem regałów i komód z kolekcji Happy jest to, że umożliwiają one bardzo sprawną i fajną aranżację przestrzeni, co sprawdzi się świetnie w pokoju dziecięcym czy młodzieżowym, żebyśmy właśnie schowali różną ilość zabawek czy innych skarbów, ale też doskonale sprawdzi się w gabinecie, bo będziemy mogli posegregować wszystkie segregatory, wszystkie papiery, zeszyty. I jeśli o mnie chodzi, to szczerze mówiąc te meble przez ten taki styl bardzo nowoczesny przypominają mi bardziej meble z pokoju nauczycielskiego czy z gabinetu i wydaje mi się, że w takich pomieszczeniach również bardzo dobrze by się sprawdziły, zwłaszcza właśnie ta komoda i regał, który zaraz zobaczymy. Regał z tej kolekcji akurat szczególnie mi się podoba, z tego względu, że jako jedyny z tych trzynastu brył ma bardzo ciekawie rozplanowane półki, to znaczy nie są one w jednej linii, tylko mamy tutaj taką dobrą, ładną organizację przestrzeni. Również półki zachowują dobrą wysokość, dzięki czemu zmieścimy tutaj nie tylko wysokie segregatory, ale również w drugą stronę możemy zmieścić bez problemu wszystkie dziecięce zabawki. Jeśli chodzi o tył, standard, po prostu płyta pilśniowa. Tu jeszcze widzę, że ktoś sobie ją dodatkowo wzmocnił taśmą. Natomiast na plus tutaj idzie na pewno to, że mamy tutaj takie trójkątne elementy, które zabezpieczają ją dodatkowo przed wypadnięciem. Oprócz tych mebli Happy, które Wam pokazałem, mamy również do wyboru inne regały, mamy półki i mamy przede wszystkim cztery szafy. Szafę narożną, dwie szafy średnie i jedną szafę węższą. Ale moim ulubionym meblem z serii Happy jest stolik okolicznościowy, który otwiera się tak jak tutaj widzimy. Ten segment zostaje sobie u góry i możemy przykładowo schować do niego zabawki i na przykład przetransportować je dzięki kółeczkom wprost do innego pokoju, więc jest to takie <laughs> narzędzie sprzątające. Możemy tu też schować różne papiery, inne rzeczy, ale ja też proponuję inny pomysł. Przykładowo, jeśli jakiś przedszkolak ma urodziny, stawiamy tutaj tort, wjeżdża taki stolik okolicznościowy i przedszkolak zdmuchuje sobie świeczki. Także jest to mebel bardzo uniwersalny. W ogóle cała kolekcja Happy jest bardzo uniwersalna. Szukacie mebli do pokoju dziecięcego, do pokoju młodzieżowego, do pokoju nauczycielskiego albo administracji przedszkola? Nie ma sprawy. Te meble przez swój styl nadadzą się tak naprawdę do wszystkich tych miejsc. Dodatkowo są one naprawdę bardzo tanie. Jest to wprawdzie związane z jakością. Jest to po prostu płyta meblowa, a na frontach mamy płytę laminowaną pokrytą folią, ale tak naprawdę te meble są przy tym bardzo komfortowe i łatwe w użytkowaniu. Dlatego jeśli chcecie wiedzieć więcej, zapraszamy na twoje meble kropka p l, zadzwońcie też na naszą infolinię, a na pewno pomożemy Wam zaaranżować wybraną przestrzeń.